Witam Państwa serdecznie. Jakbyście nie zauważyli, w pierwszym słowie to zmieniłem mikrofon. Znaczy zmieniłem. Testuję po prostu mikrofon, który powiedzmy, że pożyczyłem. Mam zestaw słuchawkowy po prostu na USB. Nie jestem do końca zachwycony tym dźwiękiem. Z tego względu, że jest taki trochę płaskawy, mi się wydaje. Taki nie do końca. No taki nie do końca właśnie jest. Ale za to szumów jest mniej z tego mikrofonu, z tego co mi się zdaje. W każdym bądź razie no, będę próbował. Dzięki tam koledze, który mi podesłał poradnik do... No, zobaczcie. Mogłem tędy przejść. O, o. Mogłem przejść tędy zamiast się bawić. A tam jest Polycraft. Dzięki za właśnie podesłanie tego poradnika. Prawdopodobnie skorzystam z niego, bo ten mikrofon, mimo że nie daje szumów, to no właśnie, tak jak mówię. Powiedzcie, co sami o tym myślicie, o dźwięku tego mikrofonu. Może nie jest taki zły, no jak mi się tylko wydaje. Dobra. Trzeba się brać do rzetelnej pracy. Klocka zbierzemy później. Trzeba tego Polycrafta zdjąć. Dobra, wiecie co? Pauzę zrobimy. Którym to się pauzę robiło? Nieważne. Dobra, jedziemy dalej z tym koksikiem. No, weź mnie, nie denerwuj, kurczę. Przez piksel nie mogłeś przejść. Dobra, ja tu powinienem mieć jakieś posiłki. Dobra, czy ktoś jeszcze? To i tu dwa jest? Nie, czy ten jeden tak się szybko przemieścił? Dobra. Kurde, nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Nigdzie tu nie mam tych wspaniałych... Może po prostu do niego będę strzelał. Aha.
Dobra, to on niech sobie... Widzę, że z niego schodzi trochę. Dobra. Zapodamy mu granata. Dobrze, granaty ładnie działają na niego. Akurat ten nie zadziałał. Au! Trafiłeś mnie rakietą w szczepionkę. Wow, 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 wow. Dobra, no i teraz go spunktujemy. Proszę. Dobra. Nadspodziewanie banalne. Dlatego zbieramy to. I co my tu mamy? Wyłączanie pola minowego. Zaraz będziemy sobie skikać po polu minowym. Czystki bioniczne. Co tu mamy w czystkach bionicznych? Ustawa o zakazie bioniki, potocznie nazwana czystkami bionicznymi, została wydana i wprowadzona w życie na rozkaz prezydenta Allena. Gratulujemy prezydentowi fantastycznej ustawy. Dobra, troszkę mi to słońce, kurczę, zagląda przez okienko. Brytyjskie słońce, cholerne. Cholerne brytyjskie słońce. Niewiele się różni od naszego, szczerze mówiąc. Dobra, a teraz w nagrodę klocek Lego. Gdzie jest mój klocek? Jest klocek Lego. Tylko nie wiem, czy ja będę w stanie tego klocka sobie zwinąć. Wygląda, jakby był blisko. <laughs> Dobra, jest daleko. Tam drugi klocek. Dobra, jakby tutaj... No nie szczeloj. Nie! Kurczę, koleś, no... Co to za audycja radiowa leci? Dobra, trzeba się tam rozpędzić. Kurczę, jakbyś tak się rozpędzał niemrawo. Dobra. Może stąd. Z Nvidii wyskoczymy. Aj, prawie. To znaczy prawie, prawie, prawie się nie udało. <laughs> Prawie się nie udało.
<laughs> Zepsułeś szyld. Dobra. Żeby nie przeszkadzało. Cholerne promieniowanie. <laughs> To było dobre. Teraz tam spróbujemy. Powinno być dosyć łatwo w porównaniu z tym. Dobra. Skoro się już tego trzymamy, to się tutaj bujniemy. <laughs> Cholera jasna, kurczę. Ciekawe, czy... Nie, tam na górę się nie da. Piękny skok. Wszystko oddam dla klocków Lego. Patrzcie, ja tam byłem. Tamtędy chyba... <laughs> Kurczę, się podnieciłem, że tam byłem, no. I bym się utopił. Tam na niebiesko świeci to tak jakby promieniowanie. Tak, przelazłem przez ten budynek. Dobra, pięknie bardzo. Ciekawe, czy to przy okazji nie zapisuje nam gry, tego nie wiem. I teraz jedziemy z tym koksem. To nie jest takie proste. I to poczucie, że można w każdym momencie spaść, gdzie niczego nie będzie się dało złapać, jest dość głupim uczuciem, powiem szczerze. Dobra, jedziemy do tamtej. Hej, hej! Dobrze, bardzo dobrze. Podejrzewam, że za chwilę będzie trzeba zrobić przerwę. Dobra, czekajcie, ja coś muszę sprawdzić.
Dobra, jedziemy tam jakiś... Trzeba przystanek zrobić. No właśnie, ha, ha, ha. Aha. O i tam na autobusie sobie staniemy. I... Dobra, ja to muszę sprawdzić. Albo nie, nie będę niczego sprawdzał. Nie będę niczego sprawdzał. Po prostu zrobię tak. Dobra, zrobiłem tak i dzięki temu mam jeszcze 10 minut do końca. Dobrze. Teraz trzeba dopaść do tej jakoś. Powinienem dolecieć. O nie, nie umiem pływać. Topię się pod autobusem. Jestem taki nędzny, mam taką rękę brzydką. Nikt nie chce się ze mną bawić, nie mam dziewczyny. Jabadabadu. Dobra, nie wiem gdzie... Aha, tam mam jechać. Dobra, i w zasadzie... O, klocek Lego. To idziemy do klocka Lego. Uihuhu. Klocki Lego, smaczne i zdrowe, mój kolego. Rymy częstochowawe takie. O, proszę.
But the final drill components are arriving as we speak.
Very well.
Won't you?
Everything's on schedule. You just concern yourself with the drill.
From the wreckage of the FSA recon team, sirs, the pilot was the only one who survived.
Name, rank, serial number, soldier.
Captain David Mitchell, RBC 1988. You'll get nothing further from me.
Fajny pająk.
Why do you suppose I would want anything from you?
Groder.
Don't move!
O kurczę, Groder.
Spencer? It's you. I heard those scumbags in the government executed you. What are you doing here?
I could ask you the same question, Mag, but I'm afraid I already know the answer.
You Don't know anything about it.
I sure as hell don't know who taught you to pull a gun on a ranking officer.
Long time since I served under you and your superiors.
Instead, you work for terrorists, and I work for myself.
That says it differently. They may have given you your arm back, but the government treated the rest of us like machines. They tried to dismantle us like we were faulty merchandise. We are human beings, damn it!
People in this city, what were they?
We have a right to fight back. Taking away my legs would have been taking away my life.
So you trade millions of lives for your own?
How many people would have ended up in wheelchairs because some government fearmonger is afraid of a new technology?
You deserve a chair, Mag, but the one I'm thinking of doesn't have wheels. You're no freedom fighter. Just like me. Kill.
Why haven't I shot you yet? Sniper! This is
No dobra, mili Państwo, w ciągu 2 minut 2 razy mi się komputer zawiesił. I tak na raty nagrałem raz minutę, raz półtorej i tak coś może z tego się zrodzi.
Good thing I'm not afraid of heights.
Dobra, teraz trzeba tam skoczyć. I być może to będzie ostatnia rzecz, którą dzisiaj zrobimy. Dobra. Czy tu może jakiś klocek Lego był? Także tam nie warto iść, zdaje się, bo tutaj tak, promieniowanie jest bolesne. Może w tej hali. Wiem, że w tej hali nie byłem. Tutaj. Nie ma klocków Lego. Ale nuda, nie będę mógł sobie budować niczego z klocków Lego. Promieniowanie. Niedobrze. Dobra. Będzie lepszy efekt, jak zeskoczymy z tej wieży. Ciekawe, czy tam można jeszcze wyżej wejść. Lepiej tam nie wchodzić. Dobra. Hej ho! I proszę bardzo, wczytywanie. Hej ho było sympatycznie. Dobra, proszę Państwa.
Joe, come in. I have video data ready for transmission.
Good, but there's far too much data to transmit on this connection. You're close to the FSA Monument building. The rooftop is the place you're most likely to get a clear signal.
No dobra, jakieś dane trzeba przechwycić czy wysłać. No właśnie, a ja tam klocki Lego są, człowieku. No. Szczelina, no dobrze, dobrze, szczelina. Jesteśmy w szczelinie, jakby ktoś się pytał.
Całkiem sympatyczne miejsce, trzeba przyznać. Nic tu ciekawego z pewnością nie będzie, ale ja sobie tak oglądam. Z wyjątkiem klocka Lego. Mam już tego nosa do klocków Lego. No, trzeba by się tu jakoś złapać sensownie jakiegoś stalagmita, czy tam stalaktyta. Nie wiem, jaka jest... Znaczy wiem, że jeden jest od ziemi, a drugi jest od sufitu. I jeszcze jest taki, co się łączy, taka kolumna, co się łączy ten, co zwisa z góry, z tym, co rośnie od dołu. Tu jest jakieś wejście, ale na razie chyba trzeba go zignorować. Dobra. Ciekawe, czy tam coś jest. Stamtąd przylazłem, tak? Tak mi się coś zdaje. Tylko się po prostu zaplątałem. Tak. Po prostu się zaplątałem, zgubiłem się w tej jaskini. Opla. Nie tak miało być, ten już na szczupca poleciał, no. Tam jest fajne miejsce, ja chcę tam mieszkać. O, tu mogę mieszkać. Śpiworek i o, pięknie. Dobra, żartowałem. Dobrze. Prawie dobrze. Dobra. Tam jest klocek Lego, widzę go. No nie strzelaj.
No, wykąpałeś się, Spencer, przy okazji. Dobra, drodzy Państwo, zwiedzamy sobie tą jaskinię oto i powoli zbliżamy się do końca tego odcinka.
Damn it, Joe. If you were gonna babysit me, you could have let me know about it.
What the hell are you talking about?
A sniper. A damn good one. Who else do you have in the field?
A sniper. Just a relic of a past life, Spencer. Put it out of your mind. You're almost there.
Dobra, snajper, nie snajper. Ale tu jest klocek Lego. Złowrogie zacięcia. Niedobrze. Dobra, jak mi się teraz zawiesi, to mówię, że to... No kurczę. Nie, dobra. Dobra, proszę Państwa, kończę w tym momencie ten odcinek, bo mi się coś zacina. A wcale nie mam zamiaru całego odcinka poświęcić na łapanie klocka. Dobra, pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnym. A ja sobie tego klocka zbiorę, że tak powiem, zakulisowo. Jeżeli się podobało do tej pory, jeżeli obejrzeliście ten film, to łapa w górę, żebym wiedział, że obejrzeliście do tej pory. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, hej.